Mamy pocztowe, proszę bardzo, hodowca, jak pan ma na imię?
To Jan.
Gołąbki pana Jana, to są z kartami gołąbki, tak?
Tak jest, tak.
I od do...
Jest gołąbek jeden wyjątkowy.
Który, proszę tak mniej więcej?
Od hodowcy światowej sławy, Rogali, Sławomira.
A, tak, to jest ten, tak, ten taki troszeczkę naklepiany.
Ten, tak. Tak. Jego siostra została sprzedana do Indii. Za bardzo dużą sumę, sumy nie możemy podawać.
Tak jest, no.
No, ale jest wyjątkowy gołąbek. Jeżeli by były
I on kosztuje ile mniej więcej, tak?
no około 20 tysięcy.
20 tysięcy. Tak jeszcze raz. Niech to mamy właśnie gołąbka, ten właśnie taki z postami grochowy.
Ten gołąbek jest i rodowód
Nie, cicho, cicho. To jest gołąbek od pana Rogale, który kosztuje 20 tysięcy.
Sławomira 20 tysięcy ceni.
Pana Sławomira Rogale. On ma militaria, dobrze?
To jest, tak, jest rodowód.
Firma. I tej pocztowe odda tak mniej więcej?
Te są od stówki w górę.
Od stówki w górę, proszę bardzo.
Tamten duże kilometry.
Od stówki w górę.
Bardzo duże. Robił jako roczniak już 1000.
Wiemy, mówi pan, no.
Jest obrączka military Rogala, tak żeby nie było, że jest gołąb jakiś kombinowany.
Niech pan przekręci tak tą rączkę.
Można.
Military pisze.
Tak.
Military pan Rogala.
Tak.
Jest wszystko to dokumentowane. Iloroczny ten jest gołąbek? Tu ma chyba iloletni?
Proszę. To jest 16 roku.
Siedmioletni gołąbek, 2016 rok od pana Sławomira Rogali.
Rogale, tak jest, tak jest.
Tak jest. Startujemy, no, proszę bardzo.
To jest numer gołębia i rodowód, tak żeby nie było, że jest bez rodowodu.
Tak, ten gołąbek kosztuje 20 tysięcy od Sławomira, pana Sławomira Rogali.
Rogale.
Tutaj jest wszystko dane, proszę bardzo.
Chętnych, tak, chętnych zapraszam. Numer telefonu mój 609 780 268.
Proszę bardzo.
To zresztą na Facebooku mogą mnie znaleźć pod profilem.
I ten gołąbek pokazany jest, proszę bardzo.
Tak jest.
I jeszcze raz może pan podać numer, jakby coś tu słabo było.
609 780 268.
Dziękuję bardzo, dobrego dnia.
Proszę.